Mam pytania, kilka pytań odnośnie tej części odnoszącej się do wolności i prawa i praw politycznych, w tym praw obywateli do zgromadzeń. Ja jako obywatelka i posłanka obserwuję od kilku lat pewną progresję w ograniczaniu swobód obywatelskich, w tym wolności do organizowania pokojowych zgromadzeń. Choćby na przykładzie interwencji policji w Święto Państwowe pierwszego sierpnia w Warszawie rok po roku obserwowałam takie zjawisko, że jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku policja interweniowała tylko wobec tych, którzy zsiadali na trasie innego przemarszu, na przykład grupy O N R. W dwa tysiące dziewiętnastym roku policja interweniowała również wobec tych, którzy na takim zgromadzeniu organizowanym przez grupy nacjonalistyczne były z antynacjonalistycznymi banerami. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym roku policja już tydzień temu interweniowała również wobec obywateli, którzy po prostu byli pokojowo obecni, na przykład z symbolem, z symboliczną białą różą, czy z flagą L G B T, czy flagą tęczową, po prostu obecni pokojowo na, na takich zgromadzeniach publicznych. I interesuje mnie to, czy pan rzecznik zaobserwował takie, taką progresję systemową tego ograniczania wolności do zgromadzeń. Czy zaobserwował może też nierówne traktowanie obywateli na takich zgromadzeniach, typu jedna grupa to zgromadzenia narodowo-nacjonalistyczne, które na przykład używają środków pirotechnicznych i to się nie spotyka z reakcją policji, natomiast grupy obywateli kontr, pokojowo kontrprotestujących nie spotykają się z represjami. To jest moje odczucie i obserwacja. Pytanie, czy, czy, czy systemowo pan rzecznik to zaobserwował i czy w opinii um, pana rzecznika obecnie obowiązujące rozporządzenie do, zakazujące zgromadzeń spontanicznych jest zgodne z konstytucją? I ostatnia część, czy ta obecnie obowiązująca ustawa dotycząca w ogóle zgromadzeń publicznych pan, w opinii pana rzecznika jest zgodna z konstytucją? Wiem, że pan rzecznik apelował do różnych organów, w tym M S W I A, o nowelizację tej ustawy. Czy z odpowiedzi, które pan rzecznik otrzymał od tych organów, które w ogóle odpowiedziały, widzi pan rzecznik szansę na to, żeby ta nowelizacja została, ta ustawa została poprawiona i, i jak rozumiem, była bardziej, czy była zgodna z konstytucją? Dziękuję bardzo.